Hej kochani, dzisiaj odcinek specjalny, gdzie będziemy rozmawiać o Oscarach. Zapraszam. Nominacje Oscarowe już za nami, dlatego dzisiaj przejdziemy przez nominowane dzieła. Jednocześnie ja będę przyznawała Oscary i będę zastanawiała się, komu może dać Oscara Akademia. Z powodu Oscarów powstały też dwie główne dramy. Pierwsza z nich jest związana z Barbie. Niestety Greta Gerwig i Margot Robbie nie otrzymały nominacji do Oscarów w kategorii reżyseria i aktorka pierwszoplanowa. Ja osobiście uważam, że faktycznie jest to nietypowe, ponieważ Ryan Gosling, który grał Kena, został nominowany do nagrody drugoplanowej, co dla wielu jest dziwne, ponieważ jednak Ken działał w połączeniu z Barbie. Rozumiem, że może Was to oburzać, jednocześnie no nie mamy wpływu na takie nagrody. Ja uważam, że Margot Robbie bardzo dobrze poradziła sobie z tą rolą, wręcz stała się ikoną Barbie, a Greta Gerwig wyszła z bardzo oryginalnym projektem. Wiem, że przez wielu film Barbie jest uważany za kiepski film. Ja uważam, że był naprawdę dobry. Jednocześnie też rozumiem, że jest naprawdę dużo kandydatów do tej nagrody i konkurencja jest duża, co by nie mówić. Drugą dramą jest nienominowanie Chłopów. Ja wiem, że dla wielu z nas może być to ciężkie, no bo jednak to była polska produkcja. Ja osobiście byłam zachwycona produkcją Chłopów. Jednak patrząc na oceny krytyków za granicą, wielu jednak nie rozumiało tego vibe'u i tej chłopskiej Polski. Wielu doceniło to, że było to malowane. Jednocześnie niektórzy komentowali, że nie, nie widzą powodu, żeby to robić w obrazie i jednocześnie, że można zrobić to komputerowo. Nawet czytałam opinię, że film był bardzo smutny i nie zostawia nas z pozytywnym zakończeniem. No trudno, co możemy zrobić? Możemy się jednak cieszyć, że do polskich kin weszła tak wspaniała produkcja i jednak są też recenzenci z zagranicy, którzy ją doceniają. Więc cieszmy się z dobrego polskiego kina i idźmy dalej. Pierwsza kategoria kostiumy. Nominowani Barbie, Czas Krwawego Księżyca, Napoleon, Oppenheimer, Biedne Istoty. Osobiście uważam, że jeżeli chodzi o Oppenheimera i Napoleona, nie było tam nic wyróżniającego się. Były to poprawne kostiumy, jednak też na przykład, mimo że było to kino historyczne, nie były to tak fascynujące kostiumy jak na przykład w Faworycie lata temu.
Czas Krwawego Księżyca przedstawił nam tradycyjne stroje rdzennych mieszkańców, co było naprawdę wyjątkowe. Jednakże moja rozterka jest między Barbie a Biednymi Istotami. Jestem zachwycona Biednymi Istotami i jest to w zdecydowanie mojej topce topek. Jednakże uważam, że warto docenić pracę kostiumografów w filmie Barbie i ja daję statuetkę filmowi Barbie i uważam, że Akademia jest w stanie to docenić. Barbie. Charakteryzacja.
Golda,
Maestro, Oppenheimer, Biedne Istoty, Śnieżne Bractwo. Jeżeli chodzi o charakteryzację, uważam, że jest tu tylko jeden kandydat, który faktycznie najbardziej na to zasługuje. Mimo że uważam, że w i Maestro Helen Mirren i Bradley Cooper byli świetnie ucharakteryzowani.
Goldzie.
Śnieżne Bractwo również oddało klimat tej zimnej przestrzeni. U Oppenheimera za bardzo widziałam aktorów, jedynie Teller był naprawdę dobrze ucharakteryzowany. Ode mnie i od Akademii Biedne Istoty. Scenografia. Barbie, Czas Krwawego Księżyca, Napoleon, Oppenheimer, Biedne Istoty. Napoleon, Oppenheimer, Czas Krwawego Księżyca nie pasują mi za bardzo do tej kategorii. I znowu mam tutaj dwóch faworytów, czyli Barbie i Biedne Istoty. Tak jak uważam, że Biedne Istoty wyglądały świetnie, to mimo wszystko Barbie naprawdę włożyła dużo pracy w scenografię i to są faktycznie bardzo mocne punkty tego filmu. Czyli nagroda trafia do Barbie i ode mnie, i od Akademii. Film dokumentalny. Bobi Wine, prezydent getta, Wieczna Pamięć, Cztery córki, To Kill a Tiger, dwadzieścia dni w Mariupolu. To jest dla mnie trochę ciężka kategoria, ponieważ no, nie widziałam wszystkich filmów, chciałabym oglądać więcej filmów dokumentalnych, chciałabym, żeby były szerzej dostępne. Jednakże mając znajomość, jak Oscary potrafią być polityczne, stawiałabym jednak bardziej na dwadzieścia dni w Mariupolu. Mimo tej polityczności nie umniejszam produkcji, bo uważam, że jest to naprawdę bardzo dobra produkcja. I z tej kategorii widziałam też Cztery córki, które naprawdę są bardzo, bardzo oryginalnym dokumentem, bo łączą w sobie trochę fabuły z dokumentem, co jest nietypowym zabiegiem. Wiadomo, chcę zobaczyć trzy pozostałe produkcje, jest mi ciężko to ocenić, nie oglądając tego. Jedna produkcja jest o prezydencie z Ugandy, druga jest o związku pary, gdzie jedna z osób choruje na Alzheimera, a kolejna jest związana z historią ojca, którego córka została zgwałcona.
Nie będę mówić tego na YouTubie. Ciężko jest wybrać z pięciu produkcji, gdzie oglądało się dwie. Ale mimo wszystko użyjmy tych dwóch produkcji. Statuetka trafia ode mnie do Czterech córek, a Akademia pewnie dają dwadzieścia dni w Mariupolu. Obie produkcje były świetne, więc naprawdę byłabym zadowolona, gdyby któraś z nich dostała Oscara. Montaż. Anatomia upadku, Przesilenie zimowe, Czas krwawego księżyca, Oppenheimer, Biedne istoty. I jest tu bardzo ciężko, ponieważ każdy z tych filmów wyróżniał się montażowo. Jednakże jest scena w Oppenheimerze, która naprawdę zapadła mi w pamięć. I jest to scena przemowy Oppenheimera po wybuchu bomby. I to, co emocjonalnie się tam dzieje, co jest spowodowane montażem, jest czymś niesamowitym. Więc ode mnie statuetka dla Oppenheimera i wydaje mi się, że Akademia doceni to tak samo. Dźwięk. Twórca, Maestro, Mission Impossible, Oppenheimer, Strefa Interesów. Niestety Strefy Interesów też nie widziałam, ponieważ premiera polska jest dopiero w marcu. Ale mój pierwszy zarzut, kto w ogóle stwierdził, że Oppenheimer może mieć statuetkę za dźwięk? Ja byłam na tym filmie trzy razy. I po pewnym czasie zaczęłam zauważać, że niektóre dialogi są niesłyszalne, bo wiecie, my mamy to ułatwienie, że mamy napisy. W Stanach tych napisów nie mają. I również wielu krytyków amerykańskich powiedziało, że części dialogów nie było słychać. Co nie jest dla mnie dziwne, ponieważ jeżeli ktoś ogląda filmy Nolana z oryginalnym dźwiękiem, wie, że dźwiękowo nie jest on najlepszy. Więc jak się domyślacie, Oppenheimer na pewno nie zasługuje na statuetkę za dźwięk. I wydaje mi się, że faktycznie statuetkę może dostać Maestro. Jest to też film o muzyku, więc dziwne by było, gdyby nie dostali. A jednocześnie dźwięk w tym filmie jest naprawdę niesamowity i musieli się postarać, żeby to wybrzmiało. Ode mnie i od Akademii Maestro. Muzyka do filmu. American Fiction, Indiana Jones, Czas Krwawego Księżyca, Oppenheimer, Biedne Istoty. No i niestety, American Fiction też nie widziałam jeszcze, bo jest dopiero w marcu. Czy możemy zrobić tak, żeby te premiery polskie były trochę szybciej? Wiem, dystrybucja, napisy, umowy, wiem. Ale tak trochę szybciej? Mimo braku znajomości jednej produkcji, mam tutaj swojego faworyta. Oczywiście Fendrik zrobił wspaniałą robotę w Biednych Istotach. Muzyka jest niesamowita, ale to, co Göransson zrobił w Oppenheimerze, przeszło moje oczekiwania. To jest takie połączenie muzyki z fizyką. Tu naprawdę nie żartuję, bo mam wrażenie, że próbował oddać dźwięk atomów i cząsteczek w połączeniu z muzyką elektroniczną. Więc mam wrażenie, że i ja, i Akademia to docenimy, więc Oppenheimer. Piosenka.
The Fire Inside, Flaming Hot, Smak Sukcesu. I'm Just Ken, Barbie. It Never Went Away, Jon Batiste, Amerykańska Symfonia. A Song for My People, Czas Krwawego Księżyca, What Was I Made For, Barbie. Wszystkie te utwory mają coś bardzo ciekawego w sobie, ale jednak What Was I Made For porusza na każdym poziomie. I mam nadzieję, bo jak już wiemy, Golden Globy doceniły I'm Just Ken. Chciałabym, żeby Oscary doceniły What Was I Made For. Oczywiście na tej liście brakuje mi najlepszej piosenki, czyli Mario Bros. Peaches. Jack Black, ludzie. Jack Black. Czyli statuetka idzie do What Was I Made For, Billie Eilish, Barbie. I ode mnie, i od Akademii. Scenariusz adaptowany. American Fiction, Barbie, Oppenheimer, Biedne Istoty, Strefa Interesów. Jak mogę chwalić Oppenheimera w pewnych kwestiach, to tutaj mam wrażenie, że Nolan bardzo pogubił się w tej adaptacji. Ja czytałam tą książkę i naprawdę jest wiele niesamowitych szczegółów, ale mam wrażenie, że Nolan za bardzo zakochał się w postaci Opiego i trochę go wyidealizował, jednocześnie próbując przełożyć wszystko z książki do filmu. Sprawiło to, że miałam trochę zamieszanie fabularne, jakby były tam trzy filmy w jednym filmie. Część wątków po prostu nie wybrzmiała, bo było tego za dużo. Więc uważam, że była to średnia adaptacja. Jest to dobry film, a mógł być jeszcze bardziej wybitny. Tutaj, jeżeli chodzi o scenariusz adaptowany, myślę, że znowu Akademia może mieć tą samą myśl co ja, czyli Biedne Istoty. Scenariusz oryginalny. Anatomia upadku, Przesilenie zimowe, Maestro, Obsesja, Poprzednie życie. Strasznie chciałabym, żeby Poprzednie życie dostało jakąś statuetkę, bo jest to wspaniały film. Jest to bardzo prosty film, ale bardzo wspaniały. Anatomia upadku trzyma w napięciu. Bardzo bym chciała docenić Poprzednie życie. Mam nawet plakat za kamerą tego filmu. Mam wrażenie, że Poprzednie życie bardziej dotknęło mnie tak emocjonalnie, a jednak jeżeli chodzi o scenariusz, napięcia, Anatomia upadku mogła być lepsza, a po prostu mam jakiś sentyment do poprzedniego życia. Dobra, ode mnie Anatomia upadku, a wydaje mi się, że Akademia pewnie doceni Obsesję ze względu na to, że mamy tam bardzo znane aktorki. Efekty wizualne. Twórca Strażnicy Galaktyki trzy, Godzilla Minus One, Mission Impossible, Dead Reckoning, Napoleon. Znowu, kto zdecydował się, żeby Napoleon był w tej kategorii? Okej, ja wiem, bitwy i w ogóle, może ja po prostu jestem źle nastawiona do tego filmu, bo mi się średnio podobał, ale no nie, Napoleon, no nie. Pozostałe filmy uważam, że każdy z nich zasługuje również na statuetkę, ale Ze względu na to, że mam jakiś taki ogromny szacunek do tego, jeżeli ktoś kręci na lokacjach i te wizualia wyglądają świetnie, przyznałabym to chyba twórcy, ze względu na to, że byłam w ogóle w IMAXie i ten obraz wyglądał niesamowicie. Ode mnie twórca i wydaje mi się, że Akademia też może tak pomyśleć. Zdjęcia. El Conde, Czas Krwawego Księżyca, Maestro, Oppenheimer, Biedne Istoty. No tutaj powtarzalne filmy. W ogóle oprócz El Condo polecam Wam to obejrzeć, to jest w ogóle na Netflixie. Super czarna komedia połączona z horrorem, czarno-biała, o wampirach. Love it. Ale tutaj bez przeciągania. Ode mnie Biedne Istoty, od Akademii Biedne Istoty. Film międzynarodowy. Ja Kapitan, Włochy. Perfect Days, Japonia. Śnieżne Bractwa, Hiszpania. Pokój Nauczycielski, Niemcy. Strefa Interesów, Wielka Brytania. Znowu smutek, bo premiery opóźnione, więc nie widzimy za bardzo tych filmów, więc znowu potraktujcie tą kategorię trochę lżej, bo nie widziałam trzech z nich, ale mam jakieś takie przeczucie, że Strefa Interesów może być interesująca dla Akademii. Ja postawię na Perfect Days, a od Akademii Strefa Interesów. Animacja. Chłopiec i Czapla, Elemental, Nimona, Pies i Robot, Spider-Man poprzez Multiversum. Wszystkie świetne animacje. W ogóle obejrzyjcie je. Ale wydaje mi się, że mam tutaj swojego faworyta i wydaje mi się, że Akademia zadecyduje to samo, czyli ode mnie i od Akademii Spider-Man poprzez Multiversum. Wydaje mi się, że to może być ten film, dlatego że ta animacja naprawdę przekroczyła moje oczekiwania, a jednocześnie style animacji, które oni używają i to, jak łączą różne style, naprawdę poszło na zupełnie inny poziom. Różne postacie Spider-Manów mają różne rodzaje kreski i są w jednych scenach, więc naprawdę tutaj ta produkcja plusuje tym. Ja najbardziej uwielbiam i postać, i samą kreskę Spider-Punka. Polecam. Aktor drugoplanowy. Sterling K. Brown, American Fiction. Robert De Niro, Czas Krwawego Księżyca. Robert Downey junior, Oppenheimer. Ryan Gosling, Barbie. Mark Ruffalo, Biedne Istoty. No ja też może tutaj nie będę za bardzo tego rozciągać. Wszyscy to świetni aktorzy. Jestem nadal zachwycona Markiem Ruffalo w Biednych Istotach, a patrząc na to, co mówiono o roli Downey juniora jako jego takiej nowej twarzy w aktorstwie, myślę, że Akademia może pójść w tą stronę. Więc ode mnie Mark Ruffalo, a od Akademii Robert Downey junior Aktorka drugoplanowa.
Emily Blunt, Oppenheimer. Danielle Brooks, Kolor Purpury. America Ferrera, Barbie. Jodie Foster, Nyad. Da'Vine Joy Randolph, Przesilenie zimowe. Od razu ponownie skomentuję. Nie wiem, dlaczego tutaj jest Emily Blunt. Nie zrozumcie mnie źle. Jest świetną aktorką i naprawdę uwielbiam ją w wielu rolach, ale ona tutaj w Oppenheimerze nie za bardzo miała co grać. Jest tak naprawdę jedna scena podczas przesłuchania, gdzie może się wykazać, a tak naprawdę ona jest tylko od opieprzania Oppenheimera. That's it. Jej postać jest bardzo spłaszczona. Ona robiła co mogła z tą rolą. Co może teraz ma sens, bo dostając taką rolę, yy, musisz ją wyciągnąć. Też może nie przyciągając, ode mnie Jodie Foster Nyad, a od Akademii wydaje mi się, że Danielle Brooks Kolor Purpury. Aktor. Bradley Cooper, Maestro. Paul Giamatti, Przesilenie zimowe. Colman Domingo, Rustin. Cillian Murphy, Oppie. Jeffrey Wright, American Fiction. Na pewno Bradley Cooper by bardzo chciał, <laughs> bo nie wiem, czy wiecie, on do roli maestra się w ogóle przygotował z pięć lat, więc on naprawdę stara się o tego Oscara. Na, za Przesilenie zimowe bardzo bym chciała, żeby dostał Paul Giamatti. Chociaż patrząc na jego wywiady, on już jest w ogóle zachwycony z tego, że otrzymał nominację i stwierdził, że mogę umierać. Ale raczej tutaj nie będzie zaskoczeń, czyli ode mnie i od Akademii Cillian Murphy. Bardzo się cieszę, że mógł w końcu mieć taką główną rolę pierwszoplanową. Nie mówię o serialach, tylko mówię o dużym kinie, bo jednak zawsze, szczególnie w filmach Nolana, był raczej tą drugoplanową postacią. Aktorka Annette Bening, Nyad. Lily Gladstone, Czas Krwawego Księżyca. Sandra Hüller, Anatomia Upadku. Carey Mulligan, Maestro. Emma Stone, Biedne Istoty. Tutaj również ciekawa kombinacja, wszystkie aktorki bardzo dobre. Annette Bening, urocza, dramatyczna, świetna. Lily Gladstone błyszczała w tym filmie i żałuję, że nie było jej więcej, bo z chęcią bym obejrzała mniej DiCaprio i De Niro na rzecz Lily Gladstone. Sandra Hüller, niesamowita w Anatomii Upadku, mega, mega przyciągająca. Carey Mulligan również wspaniała, no i Emma Stone, Biedne Istoty. Więc tutaj może Was zdziwić, co myślę, co Akademia może wybrać, ale ode mnie Emma Stone, Biedne Istoty, a od Akademii Lily Gladstone.
Reżyseria. Martin Scorsese, Czas Krwawego Księżyca, Justine Triet, Anatomia Upadku, Christopher Nolan, Oppenheimer, Jonathan Glazer, Strefa Interesów, Yorgos Lanthimos, Biedne Istoty. No, trudne się wylosowało, trudne. Jak mogę narzekać na scenariusz Oppenheimera, to na reżyserię już nie za bardzo. Na Czas Krwawego Księżyca mogę trochę narzekać, bo jak uwielbiam reżyserię Scorsese, to mam wrażenie, że tutaj było tak na autopilocie trochę. Anatomia Upadku, niesamowita reżyseria, różnorodna, przyciągająca wzrok. Strefa Interesów jeszcze nie widziałam, ale słyszałam wspaniałe rzeczy, więc domyślam się, że może być również ciekawie. I Yorgos Lanthimos, no reżyseria, nie mam nic do zarzucenia. Dlatego ode mnie i od Akademii statuetka idzie do Biednych Istot. Yorgos Lanthimos. Najlepszy film. American Fiction, Anatomia Upadku, Barbie, Przesilenie Zimowe, Czas Krwawego Księżyca, Maestro, Oppenheimer, Poprzednie Życie, Biedne Istoty, Strefa Interesów. Jeszcze trudniejsze się wylosowało. Tak jak już wspominałam, Poprzednie Życie. Mimo że moim zdaniem tam powinno być poprzednie życia, co miałoby również sens logiczny z filmem. A sam tytuł po angielsku jest Past Lives, więc taki insight. Poprzednie życie mnie zachwyciło i dotknęło mojej wrażliwości, więc ja jestem zachwycona tym filmem i chciałabym tu dać takie wyróżnienie ode mnie. Naprawdę polecam Wam ten film. To jest raczej powolny film, nie dla każdego, ale zakochałam się w tym filmie. Ale jest też kolejny film, w którym się zakochałam i dotknął mojej wrażliwości i myślę, że Akademia podzieli mój wybór. Ode mnie i od Akademii Biedne Istoty. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jestem ciekawa, co Wy sądzicie ogólnie o Oscarach i czy moje propozycje pokrywają się z Waszymi, czy totalnie się nie zgadzacie. Piszcie w komentarzach i możecie też napisać, czy będziecie oglądać Oscary na żywo. Ja na pewno będę nadrabiać szczególnie dokumenty i filmy międzynarodowe, których jeszcze nie widziałam. Większość tych produkcji albo możecie znaleźć w kinach, albo są do wypożyczenia na streamingach. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Również Oscar trafia do Was. Za oglądanie i subskrybowanie tego kanału bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia. Hej!